Witajcie, drodzy poszukiwacze skarbów. Tutaj Charlie, wasz przewodnik w świecie stakowania i detektorystyki. Cieszę się, że znaleźliście się na moim kanale YouTube. Razem będziemy odkrywać tajemnice monet bulionowych, skarby ukryte pod ziemią i wiele więcej. Przygotujcie się na fascynującą podróż przez świat stakowania i detektorystyki. Ale najpierw nie zapomnijcie kliknąć przycisku subskrypcji i dzwoneczka, aby być na bieżąco z nowymi przygodami na moim kanale. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o tym, co to jest Junk silver oraz historię jego powstania na terenach Stanów Zjednoczonych Ameryki. Junk silver to termin odnoszący się do używanych monet srebrnych, które mają wartość metalu szlachetnego, ale nie posiadają znaczenia kolekcjonerskiego ani numizmatycznego. Te monety były pierwotnie używane jako legalna waluta, ale obecnie są przetwarzane ze względu na zawartość srebra. Są popularną formą inwestycji, ponieważ oferują inwestorom możliwość posiadania srebra w postaci łatwo dostępnej, z różnorodnością nominałów i historycznymi korzeniami. Ponadto Junk silver jest często bardziej dostępne i cenowo przystępne niż czyste monety bulionowe, co sprawia, że jest atrakcyjnym wyborem dla inwestorów chcących dywersyfikować swoje portfele inwestycyjne. Historia Junk silver sięga czasów, gdy monety srebrne były powszechnie używane jako legalna waluta w Stanach Zjednoczonych. Monety te, zawierające srebro, miały wartość nominalną, ale również wartość metalu szlachetnego. W okresie od lat 30. XIX wieku do lat 60. XX wieku monety srebrne były powszechnie używane w codziennych transakcjach. W 1964 roku Stany Zjednoczone przestały wybijać monety srebrne o czystości 90%, zastępując je monetami z miedzioniklu. W rezultacie duże ilości starych monet srebrnych zostały wycofane z obiegu i przetworzone na czyste srebro. Te monety, które straciły swoje znaczenie jako waluta, stały się znane jako Junk silver. Pomimo utraty statusu pieniądza, Junk silver nadal ma wartość, ponieważ zawiera srebro, które ma wartość jako surowiec. Dzięki temu, choć te monety nie mają już wartości nominalnej, są one cenione przez inwestorów jako forma posiadania srebra w postaci łatwo dostępnej i zróżnicowanej. To właśnie historia monet srebrnych jako formy pieniądza, która ewoluowała w popularną formę inwestycji, czyni Junk silver fascynującą częścią historii monetarnej Stanów Zjednoczonych. Junk silver jest stosunkowo łatwo dostępny na rynku, co czyni go atrakcyjnym dla inwestorów, którzy chcą zainwestować w srebro w formie fizycznej. Monety Junk silver są często dostępne po atrakcyjnych cenach, co sprawia, że są bardziej dostępne dla szerszego grona inwestorów w porównaniu do monet o wyższej czystości srebra. Junk silver pochodzi z różnych okresów i mennic, co pozwala inwestorom na zróżnicowanie swojego portfela. Możliwość posiadania monet o różnych nominałach i znaczkach menniczych może pomóc w zminimalizowaniu ryzyka inwestycyjnego.
Junk silver jest łatwo wymienialny i może być używany w sytuacjach kryzysowych jako forma pieniądza awaryjnego. Może być również łatwo sprzedawany lub wymieniany na inne aktywa w przypadku potrzeby. Historia junk silver jako formy pieniądza używanego w codziennych transakcjach w Stanach Zjednoczonych nadaje mu pewien sentyment i wartość kulturową, co może przyciągać niektórych inwestorów. W sumie, mimo że monety o niskiej czystości srebra nie mają takiej wartości nominalnej jak monety bulionowe, ich dostępność, niska cena, zróżnicowanie, elastyczność i tradycja sprawiają, że są one nadal popularnym wyborem dla wielu inwestorów, którzy poszukują sposobów dywersyfikacji swoich portfeli inwestycyjnych. Na rynku dostępne są różne monety Junk silver, z których każda ma swoje unikalne cechy. Oto kilka przykładów popularnych monet Junk silver. Morgan Dollar, wybijany w latach od 1878 roku do 1921 roku. Składa się z 90% srebra i 10% miedzi. Peace Dollar, wybijany w latach od 1921 roku do 1935 roku. Zawiera 90% srebra i 10% miedzi. Kennedy Half Dollar, pierwotnie wprowadzony do obiegu w 1964 roku. Składa się z 90% srebra i 10% miedzi. Quarter Dollar stanowe lub Standing Liberty Quarter. Wprowadzony do obiegu w różnych latach od 1916 roku do 1964 roku. Składa się z 90% srebra i 10% miedzi. Mercury lub Roosevelt Dime, produkowany od 1916 roku do 1964 roku. Zawiera 90% srebra i 10% miedzi. Roosevelt Dime po 1964 roku. Produkowany od 1965 roku do dzisiaj. W 1965 roku zmieniono stopień srebra z 90% na 0%. Obecnie wykonany jest ze stopu miedzi i niklu. Te monety są często nazywane junk silver, ponieważ ich wartość numizmatyczna jest zazwyczaj niższa niż wartość metalu, który zawierają. Jednakże, ze względu na ich zawartość srebra, są one nadal popularnym wyborem dla inwestorów poszukujących fizycznej formy srebra jako zabezpieczenia wartości. Inwestowanie w junk silver, podobnie jak w każdą inną formę inwestycji, wiąże się z pewnymi ryzykami. Oto kilka głównych ryzyk związanych z inwestowaniem w junk silver. Podobnie jak w przypadku innych metali szlachetnych, ceny srebra mogą podlegać wahaniom rynkowym. Mogą być one podatne na zmiany w podaży i popycie, a także na czynniki makroekonomiczne, takie jak inflacja i zmiany stóp procentowych. Istnieje ryzyko zakupu fałszywych lub podrobionych monet junk silver. Dlatego ważne jest dokładne sprawdzenie autentyczności każdej monety przed dokonaniem zakupu. Fizyczne posiadanie monet junk silver wiąże się z ryzykiem kradzieży lub uszkodzenia.
Konieczne jest zapewnienie bezpiecznego przechowywania, np. w sejfie lub w skrytce bankowej. W niektórych przypadkach może być trudno znaleźć kupca na monety Junk silver w przypadku nagłej potrzeby sprzedaży. Płynność rynku może być zmienna, co może wpłynąć na łatwość sprzedaży i cenę, którą można uzyskać. Niektóre monety Junk silver mogą mieć wartość numizmatyczną, która przewyższa ich wartość metalu. Istnieje ryzyko, że cena, którą można uzyskać za nie, może być niższa niż oczekiwano ze względu na warunki rynkowe lub popyt. Istnieje ryzyko, że rząd może wprowadzić regulacje lub zmiany podatkowe, które mogą wpłynąć na wartość inwestycji w Junk silver. Podsumowując, inwestowanie w Junk silver ma swoje ryzyka, które należy uwzględnić przed podjęciem decyzji inwestycyjnej. Ważne jest przeprowadzenie odpowiednich badań i analizy ryzyka oraz konsultacja z ekspertami, aby podjąć świadomą decyzję inwestycyjną. To wszystko na dzisiaj, drodzy poszukiwacze skarbów. Mam nadzieję, że cieszyliście się dzisiejszą przygodą.